Choć pierwszy mecz udało się wygrać, przez jego większość na prowadzeniu byli Czarni, którzy agresywną obroną nie pozwalali rozpędzić się podopiecznym Radosława Hyżego. O zwycięstwie przesądził wówczas zryw gospodarzy na początku czwartej kwarty. Dzień później w meczu, który oglądamy, Śląsk zaczął całkiem nieźle od kilku udanych akcji w strefie podkoszowej. Wciąż nie brakowało jednak problemów z wykreowaniem otwartych pozycji na obwodzie. Tych nie mieli za to goście. Po dziesięciu minutach prowadzili czternaście do dwunastu. Druga kwarta meczu przebiegła według podobnego scenariusza. Wojskowi pudłowali rzuty również z otwartych pozycji, a ich błędy i brak dokładności w rozegraniu prowadziły do strat. Słupszczanie tymczasem gromadzili punkty po indywidualnych akcjach Huberta Wyszkowskiego, Adriana Kordalskiego, Wojciecha Jakubiaka i Patryka Pełki. Z czasem udało im się zbudować przewagę nawet jedenastu punktów. Niestety po przerwie gra zawodników Radosława Hyżego nie wyglądała lepiej. Podopieczni Mantasa Czesnauskisa wykorzystywali brak agresji wrocławian w obronie i szybko powiększali przewagę. Po trzeciej kwarcie było pięćdziesiąt do sześćdziesięciu sześciu i szanse na końcowy sukces Śląska malały z każdą sekundą. W ostatniej części spotkania koszykarze W K S-u starali się gonić wynik, przychodziło im to jednak z wielkim trudem. Kilka dobrych akcji w obronie dało szansę na zbliżenie się do czarnych, ale za każdym razem zawodziła w tym przypadku egzekucja rzutów. Ostateczny wynik: zasłużone zwycięstwo czarnych osiemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu dwóch. Teraz rywalizacja przenosi się do Słupska.